Historia Polski liczy ponad 1000 lat. W roku 2024 obchodziliśmy 1058. rocznicę przejęcia przez Polskę chrześcijaństwa i wejścia naszego kraju na trwałe w dzieje Europy. W swej historii Polska przechodziła różne koleje losu. Okresy potęgi i wielkości przeplatane były wojnami, niewolą i upadkiem. Poświęcenie i miłość do ojczyzny uczyniły nas narodem, który poświęcał wiele w imię wolności i niezależności Polski.
Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmujących dane terytorium. Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły składam jej w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z ciebie, cały do ciebie, ojczyzno, należę. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wielkość ludów szło pod twoim znakiem. Że nie ma dziejów piękniejszych niż twoje i większej chluby niźli być Polakiem.
Do moich synów. Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek i ojciec mój, szukając drogi przez krew i blizny naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim wy męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co pradziad śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś mu przystąpił kwiat na ziemi zwiąd. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś mu przystąpił kwiat na ziemi zwiąd.
Kwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej? Gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach niewoli stała się samodzielnym państwem. Złączone ziemie zaborów pruskiego, rosyjskiego i austriackiego na powrót zrosły się w jedności. Marzenia Polaków o niepodległości po latach walki z germanizacją i rusyfikacją nareszcie się ziściły. W tym roku obchodzimy 106. rocznicę tego doniosłego dla nas Polaków wydarzenia. Tym, co skrzyżowali miecze pod Grunwaldem, tym, co szli z Krakowa z Kościuszką, tym, co cierpieli pod pruską niewolą i umęczeni ginęli w śniegach Sybiru, tym, którzy walką zdobyli niepodległość Polski w roku 1918, bohaterom II wojny światowej i żołnierzom antykomunistycznego podziemia niepodległościowego. Oni wszyscy stają u granic naszej ojczyzny, dając świadectwo jej istnienia.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych, niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały.
Dzieje naszej ojczyzny to nie tylko dni szczęśliwe i spokojne. Chcąc przybliżyć nadejście wolności, Polacy wzniecali powstanie narodowe. Przelewali krew, cierpieli na zesłaniu i w więźniach zaborców. Jednakże nasi pradziadkowie mieli ojczyznę w sercu. To oni wierzyli, że naród przetrwa, jeżeli nauczy swoje dzieci, jak być Polakami. 11 listopada. Był to dzień, o którym marzyli nasi rodacy. Nie wszystkim było dane powrócić do swojego kraju.
Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały, między swymi,
Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju?
polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną.
Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz?
Kocham szczerze, w Polskę wierzę.
A w co wierzysz? Proszę wszystkich o powstanie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam.
Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na polskie imię, na jej cześć. Podnosim czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.